Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy robić coś bardzo trudnego. Mam nadzieję, że ocenicie to w komentarzach. Mam nadzieję, że zrobię wszystko według jakiejś tam sztuki, która jest. Lampeczka się cały czas świeci, moja biała kochana. Będę zmieniał, znaczy zmieniał turbinę. Tak, będę zmieniał turbinę. Ja nie jestem mechanikiem z zawodu. Na pewno już zauważyliście po wymianie żarówek, że to już sprawiało jakieś tam... O. Wow, zgasła cała. W szoku. Miałem jakieś problemy z tym, żeby zmienić te żarówki. Ale podołałem zadaniu, zmieniłem. Najlepsze jest to, że zmieniłem w kijance prawą, a lewa znowu siadła. No, chińskie żarówki za 3 zł. Nie kupujcie jej, nie polecam. Muszę zamówić sobie jakieś po prostu droższe, może jakiegoś znanego producenta. Zobaczymy, czy uda się takie żarówki dostać. Bo ładnie to wygląda, przynajmniej mi się podoba. Będę zmieniał. Mam nadzieję, że uda mi się jak najwięcej nagrać dla Was. Co będę robił? Mam komplet nowych uszczelek. Czekajcie, gdzie ją? O, tutaj wrzucił. O. Komplet nowych uszczelek. O. No, nie potrafię pudełka otworzyć. Komplet nowych uszczelek, śrubek, kondonów i dentek. Mamy wszystko. Nóżkę. O, nawet mamy strzykawkę. Wiecie, do czego jest strzykawka? Żeby wstrzyknąć olej do turbiny, żeby nie chodziła na sucho przy pierwszym rozruchu. To jest bardzo ważne. To już wiem, ponieważ jak pierwszy raz wymieniałem turbinę, to zadzwoniłem do swojego znajomego mechanika, zapytałem się: ty słuchaj, zmieniłem turbinę, wydaje mi się, że jest wszystko dobrze, ale zanim odpalę samochód, powiedz mi, co powinienem sprawdzić, co powinienem zrobić. On mówi: słuchaj, jak już ją założyłeś, to ściągnij, mówi, fajki ze świec, żeby on nie odpalił i kręć, mówi, na sucho, mówi, żeby on napompował olej do turbiny. No i tak podłączyłem akumulator, żeby się za szybko nie rozładował i kręciłem. No i napompowałem olej i samochód jeździł przez rok czasu. Dziadek, bo to będę dziadkowi zmieniał. Dziadek ma taki problem, że wsiadając do samochodu, czasami mu ciężko jest odpalić samochód i on wtedy jest pizda, opór, gaz i wiecie, jak już załapie, to zamiast, no dobra, puścić gaz, bez sensu w ogóle trzyma ten gaz, no ale załóżmy, że załapie, ciska dalej, gazuje na maksa, wiecie, na zimnym silniku, daje mu w palnik i jak się okazuje, turbina wytrzymuje maksymalnie 1,5 roku przy takiej eksploatacji. Nowa po regeneracji. Będziemy ją ściągać, zobaczymy, czy turbina się uszkodziła, czy po prostu to, że ja założyłem, to może te uszczelki, bo ja założyłem stare uszczelki, bo dziadek chciał przyoszczędzić, chciał przyjanuszować, no to ma drugą wymianę w ciągu 2 lat.
Trzecią, bo mam jedną turbinę, mam brudne już paluchy, bo od oleju. Jedną turbinę, drugą turbinę. Jedną zakładał serwis, po roku padła. Po roku, może trochę więcej niż rok. Tak samo jak teraz, gdzieś półtora roku. Padła. Ja zakładałem drugą turbinę, którą jak ściągnąłem tą starą, mówię, kurczę, ona nie jest wcale tak, nie ma luzów, nie? No ale kazał zmienić, to zmieniamy. Ja się tak nie znam, on kazał zmienić, no to wiecie, jak to jest. Ja bym mógł być mechanikiem. Ty, zmień no mi to, okej. Ja biorę, odkręcam, wyciągam, zakładam nowe, zakręcam. Chodzi, działa. No i tak było. I ostatnio dziadek przyjeżdża i mówi, ty, Kuba, za mną jest za duży kopciuch idzie. Za duży kopciuch za mną, chyba znowu turbo padło. Mówię, no co ty gadasz, mówię, turbo. Dobra, idzie.
Kubuś, może wszedłbyś ze mną na górę do tego Chińczyka, bym sobie buty kupił?
No. No. Mieliśmy kupić buty, ale nie kupiliśmy butów. I tak to wygląda, ucho mi się zaciągnęło. Szarki będzie działał z ketonalem, bo ząb mnie napierdala. <laughs> Dziadek zapomniał, jak się jeździ. Kopci jak skurwysyn. A. Otwórz maskę. A gdzie on ma tą gajgę? Nie gajga chyba. Tu ma gajgę. A. Widzisz, tu jest ten termo... ten? A ona jest tu, nasza. Tu. Zobaczymy, co tam się stało. Dobra.
Trzeba zdjąć to.
Znajdujemy się w kanale, widzicie, mam prawie pełne wiadro oleju, śruba. Będziemy próbować ją odkręcić. Co to jest w ogóle? Jakby duży krzyżak. Dobra. Kurwa, tu jest jakaś kwadratowa śruba, dziadek.
No nie może być kwadratowa.
O. Co to jest za śruba, kurwa? Większa od tego chyba.
Ja nie wiem, co tam.
O. Mam nadzieję, że widać, jaki zestaw HD Montana jest zainstalowany, bo są kwadratowe klucze robione.
Znowu będę musiał iść, kurwa, przynieść ten.
Tak się dokręca.
Poszukać do odkręcania filtra.
Zobaczymy, może ręcznie pójdzie.
Może. Może tak, może nie.
Kurwa, za bardzo chyba ściąłem, albo już taki miękki jest ten kurwa płaskownik, że... Ja pierdolę. Ale jak mówię ci, że kurwa... A, tego nie odkręcimy. Kurwa, kwadratowe śruby zrobili. No ewidentnie jest kwadratowa śruba. Damy radę.
Chuja tam damy radę.
Puściło.
No.
Jak to dziadek się mówi?
Prawdziwy klucz z prawdziwego zdarzenia.
Nie, ja mówię inaczej, wiesz?
Nie.
Ja mówię tak. Tam gdzie kurwa oni nie mogą, to ja zawsze dam radę.
No.
Turbo jest nasze. Mogłoby ostrość złapać, jakby mogło. No był szczęśliwy. O, zapało. Piękną ostrość. Niestety te śruby dostają wysokiej temperatury. Dobra, puściło. Jest.
No tak, kurwa, nie ma tu jak wypompować tego.
Wymyślimy coś. Może wezmę jakiś wężyk i zaciągnę tak paliwo. Wyjdzie tak? Nie pójdzie? Mam taki gruby wężyk. Gdzie ty masz bagnet? Ty masz tu bagnet.
Tak.
Patrz, jakby tutaj udało się jakiś wężyk dopasować, wsadzić.
No i co? Może by i wyciągnął.
Zobaczymy. Zaraz to wymyślimy. Spokojnie. Będziemy myśleć. Będziemy pracować. Dobra, tak jak widzimy, wylot już jest wolny. Teraz musimy odkręcić tutaj śrubki dwie. Raz, dwa i jedną tą na dole. Tą na dole jest kurewsko trudno odkręcić. Ty masz trzynastkę oczkową.
Masz, leży.
No i o to mi chodziło. I taką ładną, z grzechotką.
Haj, ty jesteś pieruń. To nie będzie takie proste. Czekaj, o. To się będzie wkręcać, to się będzie wkręcać. Dobra, kładzimy się tutaj. O mój Boże. Raz, dwa. Czy to jest możliwe? Czekaj. Ja zobaczę na starą turbinę. Tutaj mamy tak. Co to mi tu lata? Tą śrubę. Tą dolną teraz chcę odkręcić. I ona będzie od środka wchodzić. Tu są od tej strony. Kurwa. A tu są z tej strony, dobra.
Jakieś nadwymiarowe, chuj wie, 3/4, to jeszcze tam widzę na przykład 12 i 3/4, 12 1 druga.
No. No.
Wiesz, takie. Także kurwa, trzeba było zawsze zwracać uwagę, co bierzesz, czy rzeczywiście to jest 12, czy trochę jeszcze, nie?
Aha. Teraz powiedz mi, czekaj.
Także dopiero później od Barczaka się dowiedziałem.
Tą będę wkręcał, w tą będę, czyli do góry muszę dać.
Nie wiem, co to tam będziesz kombinował.
Kurwa, właśnie to. Już poszło. Albo się łepek urwał.
Co? Że upierdolił coś?
Nie. Ja se robię. 13 potrzebuję znowu, kurwa. Nie wiem, gdzie ją położyłem. Przypadkiem.
Co?
13. Czekaj, to będzie na 13 założoną? 12.
Później będziesz grabki, się znajdzie.
Na grabkach.
A.
Dobra, mam.
Wypchnie się samochód, grabki, kurwa, zgarniesz na kubkę, wszystko będzie.
No to. Dobra, zabaw. Nie w tą stronę, kurwa, gdzie były buty.
Zaraz mówiłem, że nie to.
Jak ja mówię, że mnie nie słuchał. Dobra, a jeszcze ten odpływ, jak na co on jest zamontowany. Tu jest 13. Od spodu. Kurwa mać. Dobra, tu jest, to będzie dziesiątka. Dziesiąteczka będzie.
A teraz mi się wierzyć jeszcze, że się nie dało tej śruby wykręcić.
O ta od spodu, ale żeś tak ją złapał? Bo żeśmy generalnie nie odkręcili tej śruby.
Ale ja coś sobie przypominam, że to kurwa pewno było wkręcone na klej, wiesz?
Żeby nie leciało, żeby nie ten, pewno coś tam już nasi tam byli.
Tak, coś tam było, kurwa. Tak.
Coś kombinowali, ta śruba miała być dorobiona, potem miało być zagwintowane, potem coś, a potem pewno na klej zrobili i chuj.
Czekaj, a... Tak kurwa, że my zrobili i chuj.
Jakby było zrobione tak, jak powinno być, to by się kurwa wykręciła.
Tak.
To jest skręcone na olej, to nie ma chuja, żeby się nie dało wykręcić.
Kurwa. Kolejny nie mogę kręcić.
Co znowu?
Jakiś chuj tu wcześniej kręcił. Ja pierdolę.
Pomóż ci? Pomóż?
Czekaj, ja muszę tam podejść, gdzie ty jesteś.
Co?
Muszę tam podejść, gdzie ty jesteś. Przesuń się. Tam od spodu, gdzie jest ten klucz.
Ja wiem. To jest na pewno od tego oleju, nie?
Cześć widzowie. Tak. Turbina jest wymontowana. Nie pokazywałem wam. Łapię, łapię, dobra. Najlepsze jest to, że tam jakoś dużo oleju nie ma, ale z intercoolera się wylało. Tutaj macie dół intercoolera. Wylało się trochę. Co to kurwa, jak to jest? Skąd to jest, jak turbina nie ma luzów na tym? Drugi dzień zmagań z turbiną. Turbina jest założona, uszczelniona, ponieważ były problemy. Już wam pokazuję, jakie były turbiny. Widzicie ten śrubunek tam? O, z tego leciał olej. Tam jest taka uszczelka gumowa, którą trzeba zawsze wymienić. Ja tego nie zrobiłem, bo nie wiedziałem, że tam jest uszczelka. Druga sprawa. Ten wężyk idzie tu do dołu. Czekajcie, tylko się świetli tak. I leciało drugie. Bo ja tu odkręciłem. Jak ruszyłem, to już trzeba było tutaj też wymienić uszczelkę na nową. Na całe szczęście były. Kolejna sprawa. Jak odkręciłem to, zgubił się przewód. Musiałem dorobić czegoś innego. Zobaczymy, czy to pomoże. Będziemy próbować. Światło tylko ustawię jakoś. Czekaj, światło sobie tylko podświecę. Czekaj. Będzie widać? Nie będzie widać. No dobra, dawaj. Poczekaj! No możesz. On sam zgasł?
No.
Wymiana turbiny zakończona powodzeniem. 12, 14 godzin mi to zajęło. Ostatnio zajęło mi to 4 godziny i nie było tak skomplikowane. Choć nie miałem uszczelek, choć nie miałem nic. A tym razem zajęło to tyle czasu. Troszeczkę były problemy z uszczelkami, ponieważ leciało przez nie. Zobaczcie, co tutaj mam. To jest odtąd. Robiliśmy przejażdżkę, nie zauważyłem od razu, że z dolnego leci przewodu. Później z górnego. Pozakładałem nowe uszczelki, złapałem, działa. Problem był z tym, że nie mogłem, jak już wykręciłem z drugiej strony, nie mogłem złapać gwintu na turbinie. Nie wiem, czy tam się czasami coś nie stało i mam nadzieję, że nie trzeba będzie jeszcze raz tego wszystkiego rozbierać. Na razie wszystko trzyma, bo chyba na siłę wkręciłem śrubę. Wiem, że tak się nie robi, ale no mówię, nie będę wyciągał turbiny, żeby założyć drugą, która ma dobry gwint, jak gdyby, nie? Widocznie ze dwa ząbki z góry ściąłem przez przypadek, jak próbowałem wkręcić na sztywnym przewodzie. Tak naprawdę ten przewód mógłby być w stalowym oplocie, mi się wydaje. Ciśnieniowy taki, co jest do przewodów hydraulicznych. I mi się wydaje, że też by to działało. Nie wiem, dlaczego tak jest zrobione. No ale tak zrobili, tak jest, tak założyłem. <sighs> Jestem zmęczony. Cały dzień w pozycji bociana na jednej nodze wisiałem. Nie było to wygodna pozycja na robotę. No ale jest skończone, zrobione, że przejechaliśmy teraz koło 30, 40, około 40 kilometrów. No, wiecie, najpierw tutaj się rozgrzał, przejechaliśmy się tutaj wolniutko, rozgrzał się tak za 40 minut, żeśmy jeździli tu wolno w okolicy. Później pojechaliśmy w trasę na S8. Dałem mu palnik do 160. Jedynie co mnie martwi to, że taka jest dużo turbodziura, nie? Wiecie, o co chodzi, że dajecie gaz i brakuje mocy. Dopiero przy 2,5 tysiąca obrotów czuć, że ta turbina się załącza. Nie wiem, czy tam czasami nie jest do regulacji ta turbina, że ona powinna jak gdyby niżej trochę złapać. Ale możecie w komentarzu ci, co się znają, mogą mi powiedzieć na przykład tutaj musisz to podkręcić, a może zmienić, bo tam jest ta gruszka, nie? Która się załącza i może to wystarczy zmienić więcej, mniej, może szybciej, żeby się trochę załączało, bo ja wcześniej tym samochodem nie jeździłem i nie wiem, kiedy ona się załączała, nie? To jest też taki problem. No teraz idzie, wcześniej już nie chciała iść. Tak naprawdę obydwie turbiny były dobre.
Dlaczego zaczął kopcić? Tego nie wiem. Tego nie wiem, nie potrafię powiedzieć, bo odma jest czysta. Z intercoolera wylałem olej mniej więcej koło pół, może przesadziłem pół litra. No setkę może oleju wylałem z intercoolera. Od dołu, co jest to kolanko. To jest Volvo V40 1.9 turbo. 1.9 silnik Renault turbo, nie? DCI? Jakiś taki chyba. 2004 rok dla zainteresowanych, jakby ktoś wiedział. Wylałem z pół litra. Zadzwoniłem do znajomego mechanika, który się bardzo dobrze zna na samochodach, bo potrafił mi wszystko wytłumaczyć przez telefon. Mówi, że 100 ml przez dłuższy czas, bo ja tam nigdy nie odkręcałem. Ten samochód u nas jest ile? 7 lat, dziadek tym jeździł i nigdy nie było odkręcane. Nawet przy ostatniej wymianie turbiny nie było takiego problemu, bo ja tego nie odkręcałem, więc nawet jak wtedy była wyrąbana turbina, więc ten olej tam wleciał. Nazbierało się to wszystko i może przez to zaczął, wiecie, zaczął dmuchać, za dużo oleju było już w tym przewodach i zaczęło to wydmuchiwać po prostu. I dlatego zaczął kopcić, niepotrzebnie może była ta turbina ściągana nawet. No to jest właśnie ta wada, że nie jestem stuprocentowym mechanikiem, dopiero mi wytłumaczył, mówi, słuchaj, bierzesz pieluchę, zakładasz na wydech od turbiny i leci i dmuchasz, nie?
Dobra, tam jest twoja bluza.
No już. No więc tak jak widzicie, za mną kończy się dzień i weekend tak naprawdę. 12 godzin spędziłem przy turbinie, bo tego chyba nie powiedziałem. Mam nadzieję, że nie zasłoniłem mikrofonu i jakoś to słychać. Samochód jeździ, przejechaliśmy się nim. Jest wszystko dobrze, na całe szczęście przemęczyłem się trochę. To jest właśnie to, że ja nie jestem mechanikiem, tylko uczę się trochę dłubać przy samochodach i niektóre rzeczy wykonuję sam. Całe szczęście, że jeszcze mam kontakty do różnych znajomych, do których mogę zadzwonić, zapytać się. Czekajcie, aha, bo tutaj tak słońce się odbija. Zapytać się o to, co powinienem zrobić, co się dzieje, gdzie powinienem zajrzeć. No jest okej, nie będę wam tego pokazywał, bo to nie ma sensu. Bo to tylko miało być, że ja takie rzeczy robię, dlatego nie ma live'ów, dlatego nie ma odcinków wcześniej, bo no nie mam czasu, żeby usiąść na komputerze i sobie grać, wtedy gdy mam właśnie jakąś robotę czy coś do zrobienia. Ładna pogoda, mam nadzieję, że już ta wiosna nas zawita za stałe, że już nie będzie śniegu, że już nie będzie mrozu. Mam nadzieję, że wy też tak myślicie. W tym momencie się z wami żegnam. Na razie, dzięki, cześć.